Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Formuła E to pierwsza na świecie seria wyścigowa, w której udział biorą bolidy napędzane wyłącznie silnikami elektrycznymi. Z roku na rok ta seria zyskuje coraz większą popularność. Już niedługo rozpocznie się dziewiąty sezon FE i jest to świetna okazja do tego, by przybliżyć Wam tę serię wyścigową. Jeśli taki film Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i udostępnijcie materiał znajomym. A teraz lecimy z tematem. Sezon Formuły E w teorii odbywa się na przełomie dwóch lat, tak jak Puchar Świata w skokach narciarskich. W teorii bowiem ostatnim takim sezonem był sezon 2019-2020. Od sezonu 2020-21 wszystkie rundy danego sezonu odbywają się w ciągu jednego roku. Wszystkie rundy sezonu 22-23 odbędą się w roku 2023. Inauguracja sezonu odbędzie się 14 stycznia w Meksyku na znanej z F1, ale skróconej nitce toru Autodromo Hermanos Rodriguez. Kolejne dwie rundy odbędą się w dniach 27 i 28 stycznia w mieście Ad-Diriyah w Arabii Saudyjskiej. 11 lutego Formuła E po raz pierwszy zawita w Indiach, a konkretnie w mieście Hyderabad. 25 lutego odbędzie się pierwszy wyścig FE w Afryce, a dokładnie w jednej ze stolic RPA, Kapsztadzie. 25 marca przeniesiemy się po raz pierwszy w historii FE do brazylijskiego São Paulo, gdzie kiedyś ścigało się IndyCar. W dniach 22 i 23 kwietnia odbędą się dwie rundy u naszych zachodnich sąsiadów, na lotnisku Tempelhof w niemieckim Berlinie. 6 maja odbędzie się runda w Monako na tym samym układzie toru, na którym ściga się F1. 3 i 4 czerwca będą miały miejsce dwa wyścigi w stolicy Indonezji, Dżakarcie. 24 czerwca polecimy do USA, gdzie w Portland odbędzie się kolejny wyścig. W dniach 15 i 16 lipca odbędzie się podwójna runda w stolicy Włoch, Rzymie, zaś finał sezonu będzie miał miejsce w dniach 29 i 30 lipca na torze w brytyjskim Londynie, którego fragment będzie przebiegał przez Centrum Wystawiennicze Excel London. Od sezonu 14-15 do sezonu 17-18 ustalano konkretną liczbę okrążeń na dany wyścig. Na sezon 22-23 powrócono do tego formatu. Powrócono bowiem od sezonu 18-19 do sezonu 21-22 wyścig Formuły E trwał 45 minut plus jedno okrążenie. Cechą charakterystyczną torów FE jest to, że prawie wszystkie obiekty są uliczne, co pozwala na tworzenie unikatowych nitek, których nie zobaczymy w żadnej innej serii wyścigowej. Ponadto wyścigi odbywają się w miastach atrakcyjnych turystycznie. Najczęściej są to stolice państw, np. Dżakarta, Rzym czy Londyn. Rundy Formuły E organizowane są też czasem na obiektach znanych z innych serii wyścigowych. Przykładowo, wyścigi w Meksyku i Monako odbywają się na torach znanych z F1, w brazylijskim São Paulo ścigało się kiedyś IndyCar, zaś w sezonie 2021 odbyły się dwa wyścigi na torze Ricardo Tormo w hiszpańskiej Walencji, gdzie ściga się MotoGP.
Tory Formuły E charakteryzują się również wąskimi nitkami, które mają długość od 2 do 4 km. Ciekawostką jest fakt, iż jedyne miasto, które pojawiło się w każdym sezonie mistrzostw, jest Berlin. W sezonie 19-20 odbyło się tam nawet aż 6 wyścigów, na co wpływ miała światowa pandemia COVID-19, przez którą odwołano wiele rund. Punktacja w wyścigach jest podobna do tej z Formuły 1. Punktuje czołowa dziesiątka, zaś autor najszybszego kółka dostaje dodatkowy 1 punkt, jeżeli ukończy wyścig w top 10. Dodatkowo zwycięzca kwalifikacji otrzymuje 3 oczka. A skoro już mowa o kwalifikacjach, to ich format dość często się zmieniał. Od sezonu 21-22 kierowcy są dzieleni na dwie grupy. Ci, którzy są na nieparzystych miejscach klasyfikacji kierowców, trafiają do grupy A, a ci na miejscach parzystych trafiają do grupy B. Wyjątkiem jest inauguracja sezonu, gdzie każdy zespół nominuje po jednym przedstawicielu do każdej grupy. Z każdej grupy wychodzi po 4 kierowców, którzy rywalizują ze sobą w fazie pucharowej. W ćwierćfinałach czwarty kierowca z jednej grupy rywalizuje ze zwycięzcą grupy przeciwnej, zaś trzeci kierowca rywalizuje z drugim. Zwycięzca finału zdobywa 3 punkty i startuje z pole position. Przegrany finału będzie startował z drugiego pola. Przegrani półfinałów ustawią się na pozycjach 3 i 4, zaś przegrani ćwierćfinałów na miejscach od 5 do 8. Na pozycjach od 9 w dół ustawią się kierowcy, którzy odpadli w fazie grupowej. Z pól nieparzystych ruszą ci, którzy byli ze zwycięzcą kwalifikacji w jednej grupie. Reszta kierowców ruszy z pól parzystych. W pierwszych 8 sezonach aż 7 różnych kierowców zdobyło mistrzostwo FE. Każdy mistrz tej serii ma coś wspólnego z Formułą 1. Pierwszym mistrzem w sezonie 14-15 został znany z afery crashgate Brazylijczyk Nelsinho Piquet. Syn trzykrotnego mistrza świata F1, Nelsona, oprócz uczestnictwa w crashgate popisał się jedynie drugą lokatą podczas wyścigu na Hockenheim w 2008 roku. W sezonie 15-16 mistrzostwo zdobył były junior Red Bulla, Szwajcar Sebastian Buemi, który w latach 2009-2011 jeździł dla Toro Rosso. Co ciekawe, Buemi do dnia dzisiejszego ściga się w kasku z logiem Red Bulla nie tylko w FE, ale również w WEC w klasie LMP1, gdzie zdobył 3 tytuły mistrza świata. Wygrywał też 24-godzinne Le Mans, czterokrotnie. W sezonie 16-17 mistrzem Formuły E został Brazylijczyk Lucas di Grassi, który w 2010 roku jeździł w F1 dla zespołu Virgin. W Formule E i długodystansowych mistrzostwach świata przez lata reprezentował barwy Audi. Sezony 17-18 oraz 18-19 wygrał inny były junior Red Bulla, Francuz Jean-Eric Vergne, który dla Toro Rosso w F1 startował od 2012 do 2014. Vergne jest póki co jedynym dwukrotnym mistrzem FE i jednocześnie jedynym kierowcą, który obronił tytuł mistrza tej serii. W jednym z wywiadów wyznał, że presja w programie Red Bulla była olbrzymia i nie zniósł jej zbyt dobrze.
Mistrzem sezonu 19-20 został Portugalczyk Antonio Felix da Costa. Jest on jedynym mistrzem FE, który nigdy nie wziął udziału w wyścigu Formuły 1. Był jednak członkiem programu juniorskiego Red Bulla. Od sezonu 2021 Formuła E ma rangę Mistrzostw Świata, dzięki czemu jest stawiana na tej samej półce co WEC, WRC i Formuła 1. Pierwszym mistrzem świata Formuły E został Holender Nyck de Vries. Po tym sukcesie zespoły F1 zaczęły się nim interesować. Na Monzy w 2022 roku zastąpił jednorazowo Alexa Albona i zajął 9. miejsce. I to m.in. dzięki temu świetnemu występowi na sezon 2023 otrzymał angaż w Alfa Tauri. W sezonie 21-22 Mistrzostwo Świata zdobył zaś Belg Stoffel Vandoorne, który w latach 2016-2018 jeździł dla McLarena w F1. Ten epizod był jednak kompletnie nieudany, a najlepszym na to dowodem jest fakt, iż w 2018 przegrał wszystkie sesje kwalifikacyjne z Fernando Alonso. W przypadku Mistrzostwa Zespołów nie ma aż takiej różnorodności jak wśród kierowców. Tylko 4 ekipy mogą się pochwalić takim osiągnięciem. Pierwsze 3 sezony, to jest 14-15, 15-16 oraz 16-17 zdobyła francuska ekipa Edams Renault. W późniejszych latach Dams współpracował z Nissanem, gdyż Renault chciało się skupić na Formule 1. Po zakończeniu sezonu 21-22 Nissan przejął własność Damsa, przez co w obecnym sezonie będą startować pod flagą japońską. W sezonie 17-18 jedyny tytuł mistrzowski w FE zdobył niemiecki Audi Abt Sport Schaeffler, który po zakończeniu sezonu 2021 opuścił serię. Na sezon 22-23 Abt wraca do Formuły E we współpracy z hiszpańską Cuprą. Audi z kolei w 2026 wejdzie do F1 z fabrycznym zespołem, przejmując Saubera. W sezonach 18-19 oraz 19-20 tytuł mistrza zespołu zdobyło chińskie DS Techeetah, które przed startem sezonu 16-17 przejęło aktywa japońskiego zespołu Aguri, którego założycielem był Aguri Suzuki. Ten sam, który miał w F1 zespół Super Aguri. W obecnym sezonie Techeetah nie pojawiło się w stawce, zaś firma DS została tytularnym sponsorem amerykańskiego Penske. Sezony 2021 oraz 21-22 wygrała ekipa Mercedesa, która jest pierwszym mistrzem świata Formuły E wśród zespołów. Po zdobyciu drugiego tytułu Mercedes postanowił się wycofać, a w ich miejsce wszedł McLaren. Tegoroczna stawka Formuły E liczy 11 zespołów, których reprezentuje 22 kierowców. Zacznijmy od nowych ekip. Pierwszą z nich jest brytyjski Neom McLaren, który wszedł w miejsce Mercedesa. Jego kierowcami zostali legenda Audi, trzykrotny mistrz DTM Niemiec René Rast oraz debiutant, znany z F2 i F3 Brytyjczyk Jake Hughes. Drugim nowicjuszem jest monakijskie Maserati. Dlaczego nie włoskie?
Otóż dlatego, że weszło ono w miejsce monakijskiego Venturi Racing, a pełna nazwa zespołu to Maserati Monaco Sports Group Racing. Jego kierowcami będą trzeci zawodnik zeszłego sezonu, Szwajcar Eduardo Mortara oraz były kierowca symulatorowy Mercedesa w F1, Niemiec Maximilian Günther. Pozostałe 9 zespołów to amerykańskie DS Penske, gdzie będą jeździć dwukrotny mistrz Jean-Eric Vergne i aktualny mistrz Stoffel vandoorne. Chińskie NIO 333, w którym są byli kierowcy F2, Brytyjczyk Dan Ticktum i Brazylijczyk Sergio Sette Camara. Niemiecki Abt Cupra, którego reprezentują dwukrotny wicemistrz DTM Szwajcar Nico Müller oraz były tester Saubera i Caterhama w F1 Holender Robin Frijns. Hinduska Mahindra, w której będą jeździć jeden z mistrzów FE Lucas di Grassi oraz były tester Williamsa i Renault w F1 Brytyjczyk Oliver Rowland. Brytyjski Jaguar TCS Racing, którego barw będą bronić aktualny wicemistrz Nowozelandczyk Mitch Evans oraz były tester Mercedesa w F1 Brytyjczyk Sam Bird. Niemiecki Tag Heuer Porsche, którego kierowcami są jeden z mistrzów Antonio Felix da Costa oraz były kierowca Manora i Saubera w F1 Niemiec Pascal Wehrlein. Brytyjski Envision Racing, gdzie kierowcami są Sebastian Buemi oraz legenda japońskich serii wyścigowych Nowozelandczyk Nick Cassidy. Japoński Nissan, do którego trafili dwaj Francuzi, znany z F2 Norman Nato oraz wicemistrz serii Super Formuła Sacha Fenestraz. Ostatnią ekipą jest zespół Michaela Andrettiego, który próbuje wejść do F1 z własnym zespołem. Nosi on nazwę Avalanche Andretti, a jego kierowcami są kierowca testowy Red Bulla Brytyjczyk Jake Dennis oraz trzykrotny zwycięzca 24-godzinnego Le Mans Niemiec Andre Lotterer. Formuła E pomaga w awansie do F1, co udowodniło trzech kierowców. Pierwszym z nich jest obecny kierowca Alpine Pierre Gasly. Francuz w 2017 zastąpił w Nowym Jorku w Adams Renault Sebastiana Buemiego, który musiał się stawić na wyścigu WEC. Gasly punktował w obydwu wyścigach, a w drugim z nich był nawet czwarty. Niedługo potem został wicemistrzem serii Super Formuła, a pod koniec sezonu 2017 zadebiutował w F1 za sterami Toro Rosso. Drugim kierowcą jest obecny zawodnik Williamsa Alex Albon, który nigdy nie zadebiutował w FE. Na sezon 18-19 miał podpisany kontrakt z Nissanem, ale zerwał go, gdyż został kierowcą Toro Rosso. Ostatnim kierowcą, któremu Formuła E pomogła w awansie do F1, jest jej pierwszy mistrz świata Nyck de Vries. Holender rok po zdobyciu tytułu wziął udział w piątkowych treningach dla Mercedesa, Astona Martina i Williamsa, a w barwach stajni z Grove zajął 9. miejsce na Monzy. Dzięki tym wynikom w 2023 roku de Vries będzie kolegą zespołowym Yukiego Tsunody w Alfa Tauri.
W Formule E, podobnie jak w wielu innych seriach wyścigowych, można zdobywać punkty do superlicencji. W porównaniu do F2 tych punktów zdobywa się jednak mniej. Przykładowo, mistrz Formuły E zdobywa tyle samo punktów, co czwarty zawodnik Formuły 2, czyli 30. Zaś czołowa trójka otrzymuje pełną pulę potrzebną do superlicencji, czyli 40. Od sezonu 2021 mistrz Formuły E zostaje jednak mistrzem świata, zaś mistrz F2, F3 czy IndyCar mistrzem świata nie jest. Pierwsza generacja bolidów Formuły E wyglądała tak. Obowiązywała ona przez pierwsze 4 sezony. To, co ją wyróżnia na pierwszy rzut oka, to to, że nie posiadała ona systemu Halo. Ponadto kierowcy byli zmuszani do zmiany bolidów w trakcie wyścigu przez ograniczoną pojemność baterii. Bolidy drugiej generacji FE wyglądały tak. Kierowcy jeździli nimi od sezonu 18-19 do sezonu 21-22. Były one cięższe od poprzednika o 65 kg, co wraz z rozwojem technologii pozwoliło na przejechanie całego wyścigu jednym autem. Autem, które system Halo już posiadało. Trzecia generacja, obowiązująca od sezonu 22-23, wygląda tak. Bolidy trzeciej generacji będą najmniejsze i zarazem najszybsze w historii Formuły E. Będzie można je dotankować, czyli doładować w trakcie pit stopu. Tak wyglądają wymiary bolidów trzeciej generacji i ich osiągi w porównaniu do generacji numer 2. Warto także pamiętać, że poziom mocy samochodu jest ograniczony. W przypadku aut trzeciej generacji wynosi 350 kW na kwalifikacje i 300 na wyścig. Ponadto nowym dostawcą opon na ten sezon został Hankook, który zastąpił obecnego od pierwszego sezonu Michelina. Kierowcy w trakcie zmagań mogą korzystać z dwóch dodatków, jakimi są Attack Mode i Attack Charge. Pierwszy z nich pozwala na chwilowe podniesienie mocy silnika i aktywowany jest po przejechaniu wyznaczonej strefy na torze, która znajduje się poza linią wyścigową. Liczba aktywacji i czas trwania doładowania jest ustalany na godzinę przed startem wyścigu, co sprawia, że wyścigi są bardziej nieprzewidywalne. Teraz kierowcy dostali większą swobodę w kwestii używania tego systemu, bowiem będą mieć do dyspozycji kilka wariantów. Przykładowo, przy łącznie 4 minutach bonusowej mocy kierowca będzie mógł wybrać opcję 2+2, 1+3 lub 3+1. Attack Charge natomiast będzie miał związek z pit stopami. Podczas postoju, który będzie trwał około pół minuty, bateria bolidu przyjmie łącznie 4 kWh energii z ładowarki o mocy 600 kW.
Efektem będzie odblokowanie dwóch trybów ataku, których moc wzrośnie z 300 do 350 kW. Przez pierwsze 8 sezonów mieliśmy również system fanboost, który pozwalał angażować się widzom. Fani głosowali na swoich ulubionych kierowców przez 6 dni przed każdym wyścigiem, a 5 z nich otrzymywało dodatkowe chwilowe zwiększenie mocy, z którego mogli skorzystać w dowolnym momencie wyścigu. Głosować można było przez aplikację i stronę internetową FE oraz odpowiednimi hashtagami na Twitterze. Robert Kubica co prawda nigdy nie wziął udziału w wyścigu Formuły E, ale miał okazję odbyć prywatny test. Polak jednak uznał, że kierowanie takim autem w ciasnych zakrętach nie jest dla niego idealną kombinacją. Ja jednak widziałbym Roberta w tej serii wyścigowej z trzech powodów. Po pierwsze, większość rund FE odbywa się na torach ulicznych, na których nasz rodak radził sobie dobrze. W F1 na podium stał 12 razy, z czego pięciokrotnie właśnie na torach ulicznych. Co więcej, swoje jedyne zwycięstwo odniósł na ulicach Montrealu w 2008 roku, zaś w Monako, które jest w kalendarzu FE, stał na pudle dwa razy. Po drugie, dla koncernu PKN Orlen byłaby to kolejna promocja. Po trzecie, oglądalność tego sportu w Polsce znacząco by wzrosła. Formułę E można oglądać w naszym kraju za pośrednictwem Eurosportu i Playera. W jakich zespołach widziałbym krakowianina? W amerykańskich DS Penske lub Andretti, gdyż nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi są najlepsze w historii, więc polski kierowca w amerykańskim zespole to by było coś. Ponadto Kubica jeździłby z doświadczonymi kierowcami. W Penske są Jean-Eric Vergne i Stoffel vandoorne, zaś w ekipie Andrettiego André Lotterer. Reasumując, Formuła E to prestiżowa seria wyścigowa, którą warto oglądać, zwłaszcza że wyścigi tej serii nie kolidują z Formułą 1. Co więcej, FE pod niektórymi względami przebija królową sportów motorowych, jak na przykład futurystyczny wygląd bolidów, tańsze bilety na wyścig, możliwość zwiedzenia atrakcyjnych miast, stawka z dużą ilością znanych nazwisk, czy przede wszystkim duża nieprzewidywalność. A wy komu będziecie kibicować w 9. sezonie Formuły E? Piszcie w komentarzach. Na dziś to wszystko. Zapraszam na moją grupę na Facebooku Prosta Startowa. Dzięki za uwagę i widzimy się wkrótce. Cześć!